Cześć, tutaj Radek z kanału Fotografujemy Nieruchomosci, kanału poświęconego fotografowaniu architektury i wnetrz. Powoli kończymy naszą serię zdjęć z jednego mieszkania. Dziś ostatnie pomieszczenie wewnątrz domu, czyli pokój gościnny. Zostanie nam tylko sfotografowanie z zewnątrz i cała seria zdjęć będzie zakończona. Jakie problemy napotkałem przy fotografowaniu pokoju gościnnego? Problemem było to, że światło sufitowe nie działało, więc jedynym źródłem światła było nasze okno, które dawało sporo światła zaraz przy oknie, ale oddalając się od niego traciliśmy to światło i najbardziej oddalone miejsca były już dość ciemne. Musiałem je w postprodukcji doświetlać. Drugim kadrem jest kadr z lampą błyskową, czyli ekspozycja ustawiona na okno i błyśnięcie, żeby rozświetlić wnętrze pomieszczenia. Zapraszam do obejrzenia odcinka. I nasze ostatnie pomieszczenie, dość ciemne, światła nie działają, więc będziemy musieli używać dłuższych czasów naświetlania. Tak samo z tej strony mamy sporo jakichś mebli, których niestety nie będziemy usuwać, są za ciężkie, za dużo tego jest, więc zostawimy to tak jak jest, spróbujemy to skadrować poza tymi meblami. Z drugiej strony mamy szafkę i jakąś lampkę, która świeci czasowo, więc to będziemy musieli wywalić stąd. Drzwi otwierają się dość, dość szeroko. Będziemy mogli sobie kadrować praktycznie zza drzwi. Dzięki temu też zyskamy troszeczkę przestrzeni. Tą szafkę też bym przesunął sobie do rogu. Dobra. No i jest gotowe. Wejdziemy troszeczkę do środka, żeby te meble nam nie wchodziły w kadr. Zobaczymy, jak możemy to skadrować. Dobra, nawet troszkę do tyłu. Troszeczkę obniżymy. Ustawimy sobie poziom. Dobra.
Nie ma tutaj sensu zaczynać fotografowania od 1/5 sekundy. Zaczniemy od 2,5 sekundy. Sprawdzamy, czy jest włączony bracketing. Jest. I patrzymy na nasze pierwsze kadry. Ostatni kadr w bracketingu był robiony w czasie 1 sekundy. A naszą ekspozycję na okno zaczniemy od 1/5 sekundy. Z lampą błyskową tym razem zrobimy bracketing z 1/4 mocą lampy. Dobra. 1/10 to dobry czas. Mamy szczegóły za oknem, mamy naświetlone wnętrze, więc zostaniemy przy tym. Zaimportowaliśmy nasze pliki do Lightrooma. Mamy 6 plików. Jest 3 z ekspozycją naturalnego światła, z prześwietlonym oknem i 3 z lampą błyskową, żeby wydobyć detale za oknem. Przejdźmy do wywoływania. Zaznaczamy sobie wszystkie pliki. Wpierw korekcja obiektywu. Jeżeli ustawimy tutaj autosynchronizację, wciskając, to wszystkie pliki powinny nam się dostosować. I mamy, jak widzicie, mamy ten sam model obiektywu we wszystkich plikach. Odznaczmy sobie. Myślę, że użyję tego zdjęcia. Zróbmy balans bieli. Bardzo fajne, naturalne światło. Chyba nawet nie będę nic tutaj poprawiał na tym etapie. Tylko balans bieli. Spróbujmy znaleźć jakieś rozwiązanie pomiędzy.
Zaznaczam sobie czerwonym kolorem. Tutaj mamy dobrze oświetlone okno. Możemy jeszcze to podciągnąć. Zobaczymy, co się stanie, jeżeli podciągniemy trochę ekspozycję i cienie, żeby mieć porównywalną jasność z tym zdjęciem. No i zobaczcie, co się dzieje, jeżeli zrobimy sobie balans bieli na środek. To całe światło za oknem zrobi się strasznie, strasznie niebieskie i nienaturalne. Musimy to jakoś zbalansować. Możemy sobie tutaj zejść do kolorów i spróbować sobie to zrobić tak, żeby wyglądało bardziej naturalnie. Może coś takiego. Temperatura światła wewnątrz jest inna i na zewnątrz jest inna, dlatego po dostosowaniu balansu bieli do środka pomieszczenia większość światła na tym zdjęciu pochodzi od lampy błyskowej, dlatego że żadne światła nie działały. Tutaj znowu nie mamy żadnego światła oprócz światła dziennego zza okna. Dobra, mamy dwa pliki, zobaczymy, co możemy z nich zrobić. Jeszcze zaznaczę sobie, żeby w przyszłości wiedzieć, które pliki zostały użyte. Otwieramy w Photoshopie jako warstwy. Warstwę z lampą błyskową przenosimy sobie na górę. Odznaczamy, zaznaczamy i robimy autokorekcję, żeby warstwy się pokrywały w 100%. Teraz z Altem naciskamy tutaj. Bierzemy pędzel, 4% krycia, odznaczony biały, czyli będzie nam odkrywał tą warstwę z lampą błyskową.
Staram się odkryć tylko okno. Tutaj może troszeczkę jest mocno prześwietlone, więc możemy to... Trzeba uważać, żeby od lampy błyskowej mamy tutaj ostre cienie, także tego będę unikał. Spróbuję tylko wyciągnąć okno, żeby te cienie od lampy z zasłon nie wyszły na tym zdjęciu, które będziemy używać. Zmniejszę trochę pędzel. Spróbuję tutaj szczegóły wyciągnąć. Tak naprawdę tutaj nie widzimy tego widoku, widzimy tylko, że coś jest za oknem, okno nie jest prześwietlone, więc połączy nam to się ładnie z wnętrzem. Wnętrze jest oświetlone fajnie światłem zastanym. Może jeszcze tą szafę, bo ona jest troszeczkę za mocno naświetlona. Przeciągniemy leciutko. Wygląda ok. Dobra, jeżeli chodzi o okno, to możemy sobie połączyć warstwy. I teraz spróbujemy w Camera Raw pracować troszeczkę nad światłem w tym zdjęciu. Tutaj mamy dość ciemny rejon i z tej strony. Spróbujemy może dodać trochę światła z tej strony, trochę światła z tej strony. Nie chcemy, żeby to wyglądało płasko, chcemy, żeby to światło się rozchodziło od okna i żeby ciemniało w tą stronę, żeby było mniej światła tutaj, ale nie chcemy, żeby było za mało, że chcemy widzieć szczegóły i żeby to było dobrze oświetlone. Wyrównajmy sobie piony. Program poradził sobie nieźle. Spróbujmy jeszcze zrobić to ręcznie. Widzicie, tutaj wszędzie się zgadzają, tutaj na tej szafie, ale to jest mebel, który mógł być przekrzywiony, krzywo postawiony i dlatego tutaj nie mamy pionów. Ale wszędzie indziej te piony się zgadzają, więc prawdopodobnie jest coś nie tak z tą szafą.
Spróbuję jeszcze tutaj trochę powalczyć, ale zostawmy tak, jak jest. Dobra, wyostrzymy sobie nasze zdjęcie. Ctrl J, robimy kopię. Robimy sobie, najczęściej jest to soft light albo overlay. High pass, zobaczymy, jak to wygląda. Ok. Znowu sobie połączymy warstwy. Przejdziemy sobie do krzywych. Spróbujemy jeszcze tutaj krzywymi trochę. Myślę, że zdjęcie jest ok, nadaje się do oddania klientowi. Niestety nie byliśmy w stanie pokazać całego pomieszczenia, dlatego że z tej strony było bardzo dużo jakichś szafek, których nie chciałem usuwać i dlatego zdjęcie jest zrobione praktycznie z połowy pomieszczenia, ale mimo to dzięki szerokokątnemu obiektywowi widzimy pomieszczenie dość szeroko i wygląda na spore. Dziękuję za oglądanie odcinka. Mam nadzieję, że czegoś nowego się nauczyliście. Jeżeli interesuje Was temat fotografowania nieruchomości, zapraszam do oglądania moich poprzednich odcinków. Zapraszam również do subskrybowania kanału, lajkowania i zadawania pytań, jeżeli macie jakieś. Pytania możecie zadawać pod każdym z filmów lub wysłać mi maila na fotografujemynieruchomosci@gmail.com. Dziękuję za oglądanie i do następnego odcinka.